Reader's Digest jest liderem marketingu bezpośredniego w Polsce. Stanowi część światowego koncernu The Reader's Digest Association. Firma powstała w U S A w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku, gdy Dewitt Wallace wraz z żoną Lilą w swoim mieszkaniu w nowojorskim Greenwich Village samodzielnie przygotował pierwszy numer miesięcznika Reader's Digest. Reader's Digest na całym świecie znany jest z organizowania Wielkiej Loterii, w której każdego roku biorą udział miliony osób. Wielka Loteria Reader's Digest to bardzo wysoka nagroda główna oraz duża pula atrakcyjnych nagród rzeczowych. W Polsce Wielka Loteria Reader's Digest organizowana jest od siedemnastu lat. Dla wielu naszych dotychczasowych laureatów wygrana w loterii stała się początkiem nowego życia, wstępem do spełnienia marzeń, a często wybawieniem z problemów dnia codziennego. dwudziestego piątego stycznia dwa tysiące dwunastego roku w siedzibie Reader's Digest pod nadzorem prawnika i notariusza odbyło się losowanie nagród dwudziestej piątej Wielkiej Loterii Reader's Digest oraz losowanie hipernagrody. Uroczystość wręczenia nagród laureatom miała miejsce szóstego marca dwa tysiące dwunastego roku w restauracji Villa Nova.
Witam Państwa w restauracji Villa Nova, gdzie, jak wszyscy wiemy, za chwilę odbędzie się wręczenie nagród laureatom dwudziestej piątej, a więc jubileuszowej Wielkiej Loterii Reader's Digest. dwudziestego piątego stycznia bieżącego roku odbyło się losowanie nagród dwudziestej piątej edycji Wielkiej Loterii i szczęście uśmiechnęło się do ponad pięciuset osób, które brały udział w losowaniu. Do grupy tych laureatów dołączyło również pięciuset, pięćset osób, które wylosowało zegarki. Na pewno bardzo dobre, będą świetnie chodziły, oznaczały sam szczęśliwy czas. Oprócz losowania nagród Wielkiej Loterii odbyło się również losowanie Per nagrody. Tak więc bardzo, bardzo serdecznie jeszcze raz witam zwycięzców. Bardzo się cieszę, że między nami są tu również najbliżsi naszych laureatów i Państwa bardzo również serdecznie witam. No i muszę powitać yy, przedstawicieli firmy Reader's Digest, gospodarzy naszego dzisiejszego wspaniałego spotkania.
To jest taka ciekawa rzecz, tak, bo my, my pracujemy w wydawnictwie, wydajemy książki, muzykę, czasopisma. I dla nas to nasza codzienna praca to wygląda tak, że mamy tam swoje zajęcie, oczywiście trzeba tam cały plan przygotować, jest budżet, są targety, tak jak w każdej innej firmie. Natomiast u nas jest to taka specyficzna rzecz, że raz do roku my mamy taką możliwość, żeby po pierwsze rozdawać nagrody i po drugie, żeby spotkać, spotkać się z ludźmi, którzy naprawdę mają szczęście. To trzeba przyznać. Państwo musicie rozumieć to doskonale, musicie to rozumieć, bo to jest bardzo ważne, że aby wygrać w takiej loterii, to nie jest po prostu byle coś. Statystycznie rzecz mówiąc, to jest jedna osoba na ileś setek tysięcy, tak? Czyli to jest tak jakby jedna osoba z całego, nie wiem, z dużego miasta, z Szczecina, nie wiem, z jakiegoś dużego miasta i wy jesteście właśnie, Państwo, wy jesteście tą jedną osobą, każdy z was, który wygrał. To jest coś niebywałego i chciałbym głównie życzyć wam, żebyście naprawdę dali sobie sprawę z tego szczęścia. Żebyście rozumieli, że trzymaliście taki mały uśmiech losu. I, albo i duży. No bo pieniążki to nie wszystko, ale naprawdę mogą pomagać, <laughs> tak, z tym wszystkim. I chciałbym, żeby to, żeby to szczęście, żeby te nagrody były takim wstępem do tak naprawdę no, do spełnienia marzeń. Tylko tyle życzę i aż tyle.
Nagrodę główną w wysokości sześciuset tysięcy złotych, to się w głowie kręci, to jest astronomiczna suma, niemożliwe. pięćset siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych nagroda główna oraz dwadzieścia pięć tysięcy złotych premia, też warto, za szybką odpowiedź. I tą nagrodę otrzymuje pani Zofia Słomska-Rozynek.